Naprawdę, o, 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 patrzcie, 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 patrzcie. To to jest pół biedy, ale to jest fajne. Ja sobie to sprawdzę. Dobra, słuchajcie, podobne odznaczenia, to są medale pamiątkowe, odznaczenia. Znaczy to jest taki medal pamiątkowy, on jest z trzydziestego piątego roku, podobny. A mnie tutaj ten hełm trochę przykuł uwagę. Kolejna ciekawostka. To jest pierwszej Komunii Świętej, co? O, tu jest tysiąc dziewięćset siedemnasty rok. Aha. Tak sobie przeglądam tutaj te kartony. Stare pisma zaczęły jakieś się pojawiać. Ale o, to mi przykuło bardzo uwagę. Zobaczcie. Zdjęcie z jakiegoś lazaretu. Dobra, słuchajcie, nie chciałem tutaj za dużo pokazywać, ale pokażę wam coś. Zobaczcie, wpineczka Benito Mussoliniego, włoskiego dyktatora, twórcy faszyzmu.